Cześć wszystkim.
Cześć.
Dziękujemy, że jesteście z nami. Dzisiaj pyknęła nam magiczna suma. Suma 200 subów na naszym kanale. Obecnie z tego, co przed chwilą widziałem, już są 202 suby. Dla nas to jest magiczna suba. Także dziękujemy Wam. Jesteście super, że oglądacie, komentujecie. No naprawdę my bardzo się cieszymy z tego, że no, mimo takich naszych wypocin mamy taką oglądalność. No nie są to jakieś tam setki, tysiące, ale dla Was warto tworzyć dla moich córek, które nakłoniły mnie do tego, aby kanał powstał. Także my bardzo dziękujemy. Jesteśmy w parku na spacerku, szukamy kasztanów. Sezon się pomału zaczął. Oliwka już znalazła oczywiście pierwszą monetkę. Są też jakieś skamieliny, także zdjęcia. O proszę, 10-groszówkę. To jest mój detektor bez elektroniki.
Ja szukam kasztana.
<laughs> Żaden Android. No, a tu jest drugi, który szuka patykiem kasztanów.
<laughs> Poszła tam.
Także dziękujemy. Jesteście super, naprawdę. Pozdrawiamy i do miłego.
Tak.
Luśka. Chodź.
A ja tak.
No to ba. Dobra, zmieniamy miejscówę, chodź, idziemy na inną. Rzucimy przy okazji tego śmiecia, chodź.
Ja też idę. O, kałuża.
O proszę, i dziecko zadowolone. Fuh, komary jeszcze latają.
Dużo. Ble.
Moczy się? Kto się moczy?
Ja.
<laughs> Moczysz się? Sikasz galoty?
Moja kałuża.
No i pewno będziesz miała zaraz mokre stopy.
Fuj, fuj,
Ale co tam, bawcie się. No nie, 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 proszę cię, nie, bo tam jest głęboko już. Tam jest głęboko, macie płytkie te kalosze. Oliwka. A dobra, próbuj, ale pomału. Próbuj powoli. No nie wchódź. O jeny, zaraz będę miał. Dobra, chodźcie, chodźcie, bo będziemy zimno. Lecimy.
Po parku.
Dobra, lecimy. Już przypomniało mi się, co to było. To było chyba 50 halerzy wtedy.
Nie wiem, chyba tak.
Dobra, idziemy zobaczyć tam.
Pod górę?
A tak!
Nie, ja tylko Nie lubię gór. No.
Dobra, młode. Kto pierwszy do góry?
To jabłka!
Ło! <laughs>
Skąd pod brzozą się jabłka znalazły?
No dokładnie. <laughs> Jabłka i gruszki, gdzie rosną dęby i brzozy.
Julia!
<laughs>
Julia, kto pierwszy do góry, ten wygrywa.
No i lipa.
Julia, kto wygrywa?
Nie wiem, ktoś wyrzucił. Dobra, kto pierwszy do góry? Jo!
Bo ja mam patyk, więc dlatego wypływam.
A ja sobie nie pobiegnę. Ha, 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 ha. Idziemy na miejscówkę, gdzie znaleźliśmy wiosną 50 halerzy z 39 roku. Na oko. Brawo, brawo wy. Brawo wy.
Wow, ale to wymyło ładnie.
Myło?
To na pewno jakieś starości będą.
Starości mówisz.
No.
Dobra.
Na przykład jak wykrywać, a ja nie mam.
Ja to mam
Tak?
I co na górze jesteś? Chyba dostałam zadyszki.
Ja też.
Co to jest zadyszka?
<laughs> Zmęczył się ktoś.
Albo oddycha i dycha.
Jedyna z was nie.
Okej?
O, proszę. Jest kawałek ceramiki
Tatusiu,
w Gnieźnieńskim Parku.
znalazłem.
Nie zbieramy, bo jeszcze nas zamkną za to, że poszukujemy świadomie zabytków. A to może się okazać kawał zbitego cosia z pyryly.
Co tam pisze?
Oj, nie wiem. Sprawdźmy. Co to jest napisane?
Pod drzewem leżało.
Pod drzewem leżało.
Co znaleźliście? Moniak.
Tankuj do pełna pewnie. Tak, tankuj do pełna. Dobra. Lecimy.
Tancuj do
Załączymy się, jak coś będzie ciekawego. No i my, jak jesteśmy w tym miejscu. Tu dokładnie jakoś w tym miejscu leżał ten pieniążek. To tam się skrabie? Oliwka. Pod takim fajnym, dużym klonem.
Tam są same szkła.
No, widzisz, ludzie nie potrafią się zachować.
Mam pytanie, a czy tu pisze blisko kasztanowiec, bo nie widać?
Zbijają. Zbijają i śmiecą.